Witam Państwa serdecznie. Chciałem nakręcić filmik o tym, jak to jest mieszkać na pograniczu polsko niemieckim, jak to jest być Polakiem mieszkającym w Niemczech tuż przy granicy i mieć Niemców za sąsiadów. Mieszkam od kilku lat praktycznie na samej granicy. Na pograniczu można powiedzieć, że mieszkam całe życie, bo jestem ze Szczecina, ale chodzi mi tutaj dokładnie o doświadczenia związane z moim przebywaniem w Niemczech. Powiem tak, ja nie mam uprzedzeń do Niemców. Zawsze miałem bardzo dobry pogląd o naszych sąsiadach z zachodniej granicy, ale związane było to z tym, że spotykałem wcześniej Niemców z zachodu i mój obraz Niemca to był zdyscyplinowany, rzetelny człowiek lubiący podróże, tak jak ja. Kojarzył mi się troszeczkę taki archetypowy Niemiec z takim hipisem, który pakuje się do kampera i jedzie w podróż dookoła świata. Ale mój osąd Niemców zmienił się diametralnie, kiedy zamieszkałem na wschodzie Niemiec. No bo wtedy zorientowałem się, że granica między Niemcami zachodnimi a wschodnimi naprawdę dalej istnieje i to są dwa różne światy. Oczywiście jest dużo Niemców życzliwych, w porządku, naprawdę fajnych mam sąsiadów takich, o których mogę powiedzieć, że są okej. Ale chciałem tutaj poruszyć te przykłady Niemców, którzy nie są tacy fajni. I zadać sobie pytanie, dlaczego tak jest. Główny problem: donoszenie. Tutaj złożyć donos na sąsiada jest czymś normalnym. W momencie, kiedy w Polsce twojemu sąsiadowi nie odpowiada jakieś twoje zachowanie, idziesz do sąsiada i mówisz mu: sąsiad, zrobiłeś to tak a tak, nie podoba mi się to, weź zabierz tą szafkę spod bloku. Lub no mniej więcej w ten sposób. Tutaj nie, tutaj od razu idzie się do urzędu, składa się donos i odpowiednie służby wyciągają konsekwencje. Z czego to wynika? Nie wiem. Wiem, że u nas w Polsce takie zachowanie kojarzy się z najmroczniejszymi czasami.
Czasami głębokiej komuny, kiedy esbecja ścigała ludzi <clears throat> walczących o wolną Polskę. Z czasami nazizmu, kiedy łapano ludzi i wywożono do Auschwitz. No Niemcy na to nie patrzą w ten sposób. Tutaj to jest normalne. A więc jak to jest mieć Niemca sąsiada? Może podam kilka przykładów ze swojego życia. Mam psa. Wyżła. Jest to całkiem spory pies. Przeprowadzałem się akurat do innej miejscowości, też na pograniczu. I zanim się tam wprowadziłem, dostałem wcześniej klucze, nie byłem jeszcze zameldowany. Robiłem porządki w tym mieszkaniu. Ktoś zobaczył, że mam psa, ale jeszcze nie byłem zameldowany, a więc trafiło do skarbówki zapytanie, czy przypadkiem ten Polak, który wprowadza się do tego i tego bloku, płaci podatek za tego psa. Ponieważ nie byłem, jak już mówiłem, zameldowany, to zapytanie trafiło do innego Polaka, który był bardzo zdziwiony, bo Majorka. Co jeszcze? Mogę podać przykład, kiedy u mnie na ogródku pies czasem się załatwi, chociaż oczywiście chodzę z nim na spacery, ale czasem mu się zdarzy załatwić na podwórku, no to biorę łopatę, wyrzucam za płot, za płotem mamy akurat pole i za tak zwaną miedzę. Jest tam na pograniczu działki mojej i sąsiada. <clears throat> I jest tam miejsce na wyrzucanie różnego rodzaju bioodpadów, typu jakieś gałęzie, liście. No i wydaje mi się, że takim bioodpadem też jest ta kupka mojego psa. I chyba nic się nie stanie, jak od czasu do czasu tam ją wyrzucę. W końcu to się rozłoży, tak jak te liście i gałęzie. No cóż, mojemu sąsiadowi to się jednak nie spodobało. Za pierwszym razem, kiedy znalazłem pod moją furtką stertę odchodów mojego psa, pomyślałem sobie, kurczę, może jak byłem w delegacji, to moja narzeczona wychodziła z psem przed samą furtkę i dlatego to się wzięło w tym miejscu. No ale za drugim razem zacząłem węszyć, no i zobaczyłem, że <clears throat> <clears throat> W miejscu, gdzie wyrzucałem te odchody, jest ślad po łopacie. No i było wszystko jasne. Inny przykład. Ponieważ Niemcy są strasznie przewrażliwieni, jeżeli chodzi o chodzenie z psem bez smyczy. I możesz mieć najłagodniejszego pupila świata, to Niemcy, widząc go bez smyczy, będą wpadać w panikę. No więc nie puszczam swojego psa bez smyczy. Chyba że idę gdzieś głęboko w las, widzę, że nikogo nie ma. No i wtedy sobie piesek pobiega. Jechał Niemiec, myśliwy. Domyślam się, że myśliwy, bo <clears throat> z tyłu na samochodzie miał bagażnik do wożenia zwierzyny upolowanej. Zaczął coś tam do mnie krzyczeć, strasznie wściekły. Ja mu powiedziałem, że do końca nie rozumiem, o co mu chodzi. Po czym on wyjął długi nabój z broni długolufowej, takiej, z jakiej poluje się na zwierzęta. I dał mi do zrozumienia, że jak nie zapnę psa na smycz, to ta kula znajdzie się w jego ciele. Czy to jest normalne, czy to jest cywilizowany sposób porozumiewania się z ludźmi, z sąsiadami? No chyba nie. No ale skąd bierze się to zachowanie? Czy to wynika z jakiejś nienawiści Niemców do Polaków? Czy może oni sami traktują siebie też tak nawzajem? Nie wiem. Jeśli wy wiecie, to powiedzcie w komentarzu lub po prostu dodajcie komentarz na temat, co o tym myślicie. To będzie na tyle dzisiaj. Dzięki i na razie.